A potem siadają. Łapałam się o koszulkę. Był przekaz. Nie wiem, tu się chodzi i chodzi. Później lecą w przeciwną stronę tak zwany fortepian. Dochodzą do maszyny i w zależności od tego, jaki jest długi dystans, zazwyczaj gdzieś na tamtej prostej płaskiej startują.
Nie startował w gonitwach uczniowskich. Mister Nunek numer 5, urodzony we Francji. Konia trenuje Klaudia Pawlak, w siodle starszy Czerniowska Nowak, on jest drugi w klasyfikacji uczniowskiej i ma 83 punkty. Pani trener mówi o misterze Nunku. Pierwszy raz biegnie podłucznie, jeśli się dogadają, powalczą o dobry wynik. No, z pewnością to będzie jeden z faworytów gonitwy. Numer 1 Sundae, klacz polskiej hodowli ze stadniny koni Iwno, trenuje konia Wojciech Olkowski, w siodle Klaudia Zwolicka. Ona jest na 14. miejscu w czempionacie, ma 13 punktów. Trener powiedział o klaczy, że wszystko zależy od tego, jak zgra się z Amazonką. No, na wiele tutaj trener koni może liczyć, bo na raz była trzecia, a tak to bez płatnych miejsc. Numer 2 to Kreskówka, urodzona w stadninie koni Iwno, trenuje Kazimierz Rogowski. W siodle miejsce w klasyfikacji 34 punkty, natomiast Izzy Bizzy w ubiegłym roku nie biegała. W tym roku za każdym razem plasowała się na płatnym miejscu, a ostatnio w handicapie czwartej próby była druga. Teraz ma zdjętą wagę, więc też powinna tutaj z dobrej strony się pokazać. Kolejna klacz numer 4 Ad Rem. Treneruje ją Małgorzata Ujek. Klacz została wyhodowana w stadninie koni Moszna. Trenerka mówi, że klacz jest nie bez szans na płatne miejsce w siodle. Nurłan Dżumabekow. On też jeszcze nie startował w gonitwach uczniowskich.
Numer 6, Shalenzaya, urodzona we Francji. Trzylatka jest trenowana przez Emila Zachariewa, a w siodle Nikola Cyrkler. Ona jest liderką czempionatu uczniowskiego, ma 90 punktów, natomiast klacz, trener Emil Zachariew mogę powiedzieć, że gdyby była czwarta, jak w znotowanym programie, byłby zadowolony. I numer 8, Paradise Sunset, klacz urodzona w Irlandii, trenuje ją Adam Wyrzyk, w siodle starszy uczeń Rawson Manabek. On jest szósty w klasyfikacji, ma 50 punktów. Trener powiedział, że klacz rozwija się, rośnie i powinna progresować i będzie zadowolony z ładnego miejsca.
Szeroko Paradise Sunset i za moment wyjście na prostą. Bardzo ładnie kanat łapie Mr. Nunek. Mr. Nunek, Sundae. I środkiem toru Paradise Sunset, ale znakomicie przyspiesza. I Paradise Sunset wysuwa się na prowadzenie. Paradise Sunset, Izzy Bizzy Mr. Nunek. Paradise Sunset, Paradise Sunset z przewagą. Ale tutaj groźnie atakuje Paradise Sunset, Easy Busy. Paradise Sunset, Easy Busy. I coraz bliżej Paradise Sunset, Easy Busy, Mr. Nunek. Gonitwę uczniowską wygrywa Paradise Sunset i Rewczandek Nunek.
Dobrze. Bardzo ładnie. Oskar, dobrze. Peggy, na dzień dobry mówiłem, kurwa. Mówiłem. No.
Dobrze, Gosia. Bratan! Bratan! Bratan!
Brawo, krasawcy! Brawo!
Krasava!
Ale jak łatwo wygrała, co?
Ania dobrze, że przyjechała.
No, łatwo wygrała.
Dobrze, że przyjechała, to energii trochę jej dodała.
Wygrało się, nie?
No, tak bez właścicieli, bez kibiców to gówno by pewnie wygrała.
Nie układało.
Pamiętasz sytuację, jak przyjechałam z nami
Ostatniej gonitwy.
Ładnie wygląda. Za 1000 euro. No ale była tak.
Za moment
O.
zapraszamy oczywiście wszystkich uczniów.
Jezu,
Klaudię, Martę, Simika, Nurłana, Oskara, Nikolę, Małgorzatę i Rawszanbeka.
widzisz, na każdego przyjdzie czas. Jechałeś bez strachu.
To pierwsza dekoracja, rozumiem, ale to nie ostatnia.
Generalnie
Oni dostaną pamiątkowe nagrody.
jak
Już wszyscy jeźdźcy
Dobry. Cześć. Gratuluję wam wszystkim, bo to bez was wyścigu by nie było, Rawszan by nie wygrał.
Wszyscy jeźdźcy już tam są na podejście. Gonitwę dziesiątą uczniowską wygrała klacz Paradise Sunset hodowli irlandzkiej własności
Jeszcze nic, ale możemy się dogadać.
A po wyścigu to będzie się.
państwa Fryderyków i Wyżyków, trener Adam Wyżyk.
Za chwilę się dogadamy.
Klacz doprowadził do zwycięstwa Rawszanbek Manambe.
Gratuluję wam również. Gratuluję tobie jeszcze raz.
Nagrody honorowe wręcza Agnieszka Kacprzyk, pracownik Wydziału Organizacyjnego Polskiego Klubu Wyścigów Konnych. Gratulujemy serdecznie zwycięzcom wyścigu i wszystkim uczniom i starszym uczniom, którzy wzięli udział w tej gonitwie. Życzymy powodzenia.
Tu jest! Cześć. Dobrze, no kurde. Przecież nikt się tu nie liczył. Super pojechał, no i to właśnie. A zobaczcie, jak fajnie wyszło, nie? Tak jak na wykładach przygotowanych, nie? Zobacz, przesiedział, przesiedział, poczekał i sobie zafiniszował.
Gratuluję serdecznie.
Dziękuję.
Musisz wiedzieć, że to jest dla ciebie.
O, no to trzeba było napisać. A nie, to przerabianie jakieś nie spodziewali się, że przyjdę.
Dlatego jest dla ciebie. Nie spodziewaliśmy się, że przyjdziesz. Gratuluję ci, Rawszan, bardzo.
Oj, koperty są.
Koperty są.
I wypłaty gonitwy dziesiątej.
A to jakiś czek?
Ósemka zwyczajnie 27 zł 10 groszy, porządek 3883 20 zł 10 groszy, trójka 835 120 zł 90 groszy i trójka od gonitwy ósmej 68 zł 10 groszy.
Programu miałeś wygrać.
Dziękuję Państwu serdecznie, wszystkim tym, którzy przybyli na Służewiecki Tor oraz tym, którzy byli z nami za pośrednictwem Traf Online oraz w ekspozyturach.
Izzy miała być druga. I tak też było. Izzy była druga.
Przypominam, przez cały tydzień gramy na Franco, tam można też się ładnie wzbogacić. Natomiast następny meeting wyścigowy na Służewcu w sobotę Także serdecznie Państwa zapraszam. W niedzielę wyścigów nie ma. W niedzielę wszyscy jadą do Wrocławia. We Wrocławiu wielki dzień dla toru partynickiego. To najważniejsze gonitwy sezonu w niedzielę na Partynicach. Oczywiście będzie można oglądać te gonitwy i grać na nie za pośrednictwem gram online. Jeszcze raz brawa dla wszystkich jeźdźców. Pozdrawiam Państwa serdecznie i do usłyszenia.
Dzięki, że daliście Rasłanowi wygrać.
<laughs> No, dziękuję.
Właśnie.
Dzięki.
Dziękuję.